W dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego pomimo tego, że żyjemy w pięknym kraju, w którym nie ma ani wojny, ani głodu, ani suszy, mamy morze możliwości na każdym kroku, żyje nam się najwygodniej w dziejach całej ludzkości. Pomimo tego, tak na dobrą sprawę, nikt nie jest w pełni szczęśliwy i towarzyszy nam non-stop wszystkim dobrze znany mentalny dyskomfort, który szumi gdzieś tam cały czas w tle. Mam rację? Siemka, witam Was na kanale 9V NIRVANA, ja się nazywam Alex i dzisiejszy odcinek będzie dość ważnym odcinkiem, na którym się zastanawiałem przez ostatnie pół roku i mam nadzieję, że wnioski, do których doszedłem, pomogą Wam w Waszym rozwoju osobistym, bo o tym będzie dzisiejszy odcinek. Tak jak powiedziałem we wstępie, niby wszystko jest ok, niby mamy wszystkie dostępne wygody, wszystkie możliwości, ale tak na dobrą sprawę coś jest nie tak i to jest spowodowane, sparafrazuję tutaj Sadhguru, mojego ulubionego jogina, że człowiek jest taką bestią, która nienawidzi ograniczeń. A powiem bardziej dokładnie, coś, co jest głęboko gdzieś w człowieczej naturze, nienawidzi ograniczeń. On to nazywa tym boskim pierwiastkiem, który jest w każdym z nas, tą duszą, tak, o której mówi każda religia świata. I to coś nie pozwala nam się tak na dobrą sprawę nigdy rozluźnić. Zobaczcie, jeśli by kogoś wsadzić do klatki 2 na 2 metry, tak na dobrą sprawę będzie ta osoba bardzo nieszczęśliwa, będzie chciała się stamtąd wydostać. Dobra, po jakimś czasie ktoś by tą osobę wyciągnął z tej klatki i wsadził do klaty, która jest 20 na 20 metrów. Pewnie szczęścia byłoby na jeden dzień, ale później znowu ten człowiek chciałby wyjść coraz dalej. Okej, idziemy dalej i wsadzamy tego gościa do jakiegoś rajskiego ogrodu, który w dalszym ciągu jest ograniczony, załóżmy murem 100 na 100 metrów. Znowu radości byłoby na tydzień, po jakimś czasie znowu, jeśli by człowiek zmacał te ściany, to znowu chciałby wyjść na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to możemy zaobserwować absolutnie wszędzie. Na przykładzie, jak mieliście 17 lat i myśleliście, o fuck, gdybym miał 1000 złotych co miesiąc, to byłbym najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, starczyłoby mi na wszystkie imprezki i nie potrzebowałbym niczego więcej. Teraz jakbyście zarabiali tylko tysiaka, to najprawdopodobniej klepalibyście biedę i bylibyście bardzo mocno niezadowoleni. Apetyt rośnie w miarę jedzenia i to jest to, co nas pcha cały czas do rozwoju. Jeśli to olewamy, to po prostu zaczynamy być coraz bardziej przygnębieni, coraz bardziej nieszczęśliwi, popadamy w depresję. Problem polega na tym, że po tych wielu, wielu latach prania mózgu, którym my nazywamy edukacja, człowiek mając 25 czy 6 lat i kończąc ten cały straszny proces, znajduje się w punkcie, w którym nie ma pojęcia, w którą stronę ma iść w życiu, bo z jednej strony nauczono go, że trzeba zdobyć dobrą pracę, zarabiać hajce, wziąć kredyt, założyć rodzinę, odpalić dom, tak dalej. Z drugiej strony on by chciał może zażyć troszkę wolności i jesteśmy cały czas rozdarci. I najczęściej wybierana jest najmniejsza linia oporu, czyli idziemy do jakiejś tam korporacji czy firmie i marnujemy tam swoje życie. Ja na szczęście miałem tyle pomyślunku i samozaparcia, że nie poszedłem tą drogą.
Gdyż dla mnie najważniejszą zawsze cechą była wolność. I bardzo dobrze zrobiłem, gdyż patrząc teraz na moich znajomych, czy nie wiem, otaczających mnie ludzi, co oni robią ze swoim życiem, to po prostu mi się w pale nie mieści, porównując to z tym, jak wygląda na przykład mój dzień, który jest układany w 100% przeze mnie i nie jest mi nic narzucane, tak na dobrą sprawę nigdy. Teraz tak, te odcinki nie powstają po to, żebym się chwalił, jakie mam zajebiste życie, tylko po to, żeby pokazać wam, że jest alternatywa, nie musicie iść tą klepaną drogą i podam wam w tym odcinku garść informacji. Postarałem się złożyć wszystko do kupy, jak krok po kroku można sprawić, żeby wasze życie wyglądało tak, jak wy chcecie, żeby pozbyć się tego dysonansu, który gdzieś tam hula w waszej głowie, który nie pozwala wam być w 100% szczęśliwymi i mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku mi się to uda, ale chciałem podkreślić, że to tylko i wyłącznie moja rozkmina, możecie się z tym nie zgodzić, jest to jak najbardziej normalne. Pewnego razu siedziałem sobie zbakany w medytacji i tu nagle ni z dupy spłynęła na mnie łaska boska i w mojej głowie pojawił się pewien koncept w kształcie pizzy. Czemu pizzy? Nie wiem. Pewnie dlatego, że pizza jest zajebista. Cały pomysł jest ułożoną instrukcją obsługi rozwoju osobistego i wydaje mi się, że wspaniałym kompasem dla każdego, kto nie wie, od czego zacząć. Dodatkowo przypomnę, że jest w kształcie pizzy, co tylko dowodzi jego słuszności. Podzielone to jest na cztery główne strefy, od najbardziej podstawowej do najbardziej zaawansowanej i odblokowanie każdej daje nam moc He-Mana, którą wykorzystamy do dalszego progresu. Zaczniemy od omówienia pierwszego kawałka. Dobra, zaczniemy sobie od absolutnych podstaw, czyli od ogarnięcia naszego wehikułu cielesnego. I tutaj trzeba będzie zająć się trzema tematami. Po pierwsze, ruchem, żarciem i regeneracją. I od tego ostatniego sobie zaczniemy. Wszyscy, którzy funkcjonują wokół nowoczesnego żywota w mieście, są zestresowani, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Słuchajcie, żyjemy w takich warunkach, do których w ogóle nie zostaliśmy przystosowani przez ewolucję. Cały czas otacza nas bardzo duża ilość raz, że informacji, dwa, że hałasu, trzy, że zanieczyszczenia różnego rodzaju, nawet takiego, którego nie widzimy, na przykład routery Wi-Fi, które non-stop wysyłają częstotliwości, do których nasze ciało w ogóle nie jest przystosowane przez te miliony lat ewolucji, dlatego później możemy mieć jakiś problem z nowotworem czy z depresją. To wszystko, co ja wymieniam, wybija w naszym ciele non-stop hormony związane ze stresem, czyli adrenalina, noradrenalina czy kortyzol. I hormony te są w przyrodzie bardzo pożyteczne, gdyż mobilizują nas do walki czy ucieczki, ale jeśli utrzymują się w naszym ciele nawet na bardzo małym poziomie przez dłuższy okres czasu, to zaczynają powodować bardzo dużą ilość problemów jakby w całym ciele. Pierwszym waszym zadaniem będzie po prostu wychillowanie się. Raz, że musicie dostarczyć sobie co nocy prawidłową dawkę snu, czyli nie zarywamy nocek, kładziemy się o normalnych porach, nie o 3:00 w nocy i staramy się dobrze wysypiać, bo w trakcie snu dzieją się czary z naszym ciałem. Po drugie, polecam medytację, która pozwoli wam się wyciszyć, zapanować nad swoim oddechem, który steruje tymi wszystkimi stresowymi przemianami w naszym ciele. Jeśli ogarniecie prawidłowe oddychanie, to automatycznie wasze ciało będzie mogło się rozluźnić i do tego medytacja będzie podłożem do pracy na innych poziomach tego kółeczka, także to jest bardzo ważne. Kolejna sprawa, nauczyć się Nie tylko pracować, ale też odpoczywać. Na zasadzie, że jeśli miałem bardzo ciężki dzień, to nie wracam do domu, nie siadam przed telewizor, który mryga mi po oczach, tylko na przykład idę sobie na 2 godziny do sauny, żeby się zrelaksować, żeby moje ciało wypoczęło. Mogę sobie pójść, nie wiem, tak jak ja dzisiaj, na hamak do parku i poleżeć sobie na nim. Pomyśleć, żeby pojechać chociaż raz w tygodniu do lasu, połazić boso po ściółce. To są bardzo, bardzo ważne rzeczy, które pomijamy w swojej codziennej rutynie, a które wprowadzają naprawdę ogromne zmiany, które pozwalają wam w końcu spuścić powietrza, odetchnąć i zastanowić się, jakie kroki będziecie stawiać dalej, jeśli chodzi o swój własny rozwój. Drugi temat związany jest z żarciem. Słuchajcie, prawda jest taka, że gdybyśmy wrzucali do paszczy tylko i wyłącznie pokarmy, do których został przystosowany nasz układ trawienny, to nie mielibyśmy problemu z większością chorób. Tak, większość chorób bierze się właśnie z nieprawidłowego odżywiania się. Ciekawostka jest taka, że w naszym układzie pokarmowym znajduje się 10 razy więcej bakterii niż komórek w całym naszym organizmie i ta cała hałastra jest właśnie odpowiedzialna za to, żebyśmy byli zdrowi i szczęśliwi. I to jest tak zwana symbioza. Mamy symbiozę z bakteriami. My im musimy zapewnić pożywienie i schronienie, one nam zapewniają w chuj dużo innych różnych rzeczy. Jak chcecie, to sobie poczytajcie, bo po prostu bardzo, bardzo, bardzo fajne to są bakterie. <laughs> Czyli co, powinniśmy jeść pokarmy, które są bogate w błonnik, w wodę, mikroelementy, witaminy, czyli wszystko to, czego nie jemy tak na dobrą sprawę. Dlaczego powiedziałem, że te bakterie są odpowiedzialne za nasz nastrój? Gdyż są one w linii prostej połączone nerwem wegla z naszą mózgownicą i to one są odpowiedzialne w bardzo dużej mierze za produkcję serotoniny, tak w skrócie. Dlatego jeśli te bestie są szczęśliwe, to my też jesteśmy szczęśliwi. Rozkminiam już temat związany z żywieniem od kilku lat i doszedłem do wniosku, że nie ma jednej słusznej diety, która będzie służyć każdemu tak samo. Wszyscy jesteśmy inni i na wszystkich różne jedzonko działa w różny sposób. Dlatego bardzo, bardzo ważne jest w diecie, żeby słuchać własnego ciała, żeby słuchać, co mi szkodzi, a co nie. Ale jest kilka ogólnych kierunkowskazów, z których skorzysta tak na dobrą sprawę każdy. I o każdym z nich można byłoby zrobić osobny odcinek, bo to temat rzeka, dlatego w to się tutaj nie będziemy wkręcać. Tutaj tylko hasłowo, szybko. Co to są za kierunkowskazy? Nie żreć przetworzonego żarcia. Jeść zdecydowanie mniej mięcha, bez kitu. 1-2 razy w tygodniu jest wystarczającą ilością praktycznie dla każdego. Zrezygnować całkowicie ze słodzonych napojów, zamieniając je na wodę. Woda jest ważna. 2/3 naszego ciała jest z niej zrobiona. Starać się jeść w 6-8 godzinnym oknie w trakcie doby. Głodówka jest bardzo zdrowa. Ograniczyć spożywanie substancji psychoaktywnych, takich jak dragi, fajki, alkohol, kawa czy herbata. Jeść jak najwięcej żywego, niegotowanego jedzenia, zwłaszcza że mamy teraz na to sezon. Minimum 50% kalorii, które spożywamy w trakcie dnia, powinno pochodzić z tak zwanego raw food. Nie musicie od razu rezygnować ze wszystkich swoich kulinarnych przyjemnostek. Wystarczy na początek, że zamienicie jeden posiłek na pyszną, świeżą sałatkę.
Tak jak z tipem odnośnie chilloutu pewnie nikt z Was nie miał problemem. Na pewno kręciliście nosem, jak zacząłem mówić o prawidłowym odżywianiu, to ta część spodoba Wam się najmniej, a mianowicie porozmawiamy sobie o treningu. Absolutnie każdy w dzisiejszych czasach powinien coś trenować. Dlaczego znowu będę się tutaj odwoływał do naszego naturalnego środowiska? Przez miliony lat ewolucji nasz gatunek w trakcie dnia uprawiał bardzo dużą ilość ruchu. I nasze ciało jakby potrzebuje tego ruchu, żeby wszystkie systemy w nim zawarte mogły funkcjonować tak, jak należy. W dzisiejszych czasach większość z nas ma dupy przyklejone do siedzenia, co jeszcze dodatkowo osłabia bardzo mocno wszystkie mięśnie w naszym ciele. Konsekwencją tego jest na przykład porozpierdalany kręgosłup, kolana, biodra, barki. Nasze ciało po 20 zaczyna z roku na rok boleć nas coraz bardziej. Dlatego niestety musimy dostarczać ten ruch jakby trochę sztucznie poprzez trenowanie. I nie musi to być wcale siłownia, jeśli nie lubicie. Wybierzcie sobie jakikolwiek sport, który sprawia wam frajdę. Może to być kolarstwo, bieganie, piłka nożna, squash, whatever. I zacznijcie na początek uprawiać go 2 razy w tygodniu, regularnie, przez dłuższy okres czasu. Po jakimś czasie możecie zwiększyć to do 3, do 4 i zobaczycie, że najcięższe w trenowaniu jest pierwszy miesiąc. Jeśli się już troszeczkę przystosujecie i nauczycie się, co macie robić na tych treningach, to zobaczycie, że będziecie wyciągać z tego morze satysfakcji. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś o prawidłowym trenowaniu na siłowni, to zapraszam Was serdecznie na mój drugi kanał Athletic Development. Link znajdziecie w opisie. Jeśli zajmiecie się tymi trzema tematami na początku i ogarniecie swoje ciało, to zobaczycie, jaką dużą ilość benefitów po prostu otrzymacie tak o szczapy. Posłuchajcie, nazywając rzeczy po imieniu, jeśli jesteś grubą świnią, no to się nie dziw, że nie masz siły i motywacji do tego, żeby wprowadzać pozytywne zmiany. Przestań w końcu racjonalizować swoje niezdrowe odżywianie i brak ruchu, tylko weź się w garść. Tak na dobrą sprawę nie potrzebujesz zmieniać i wywracać do góry całego swojego życia. Wystarczy, że dodasz, tak jak mówiłem na początek, 2 treningi w tygodniu, przypilnujesz trochę michy oraz regeneracji, a już zobaczysz, że to odblokowuje kolejne pokłady energii <laughs> do działania i dalszych pozytywnych zmian. Skoro ogarnęliśmy omówienie pierwszego kawałka pizzy, czas przejść do drugiego. Tutaj uprzedzę Wasze pytania, mianowicie ile czasu poświęcić na ogarnięcie swojego ciała. Przypominam, że rozwój osobisty to nie jest sprint, to jest bardziej maraton. Powinniśmy o tym myśleć w perspektywie kilku lat, a nie kilku miesięcy. W moim przypadku ogarnianie mojego ciała zajęło mi mniej więcej rok, po którym stwierdziłem, że fuck, jeśli potrafię zrobić sobie kostkę na brzuchu, to najprawdopodobniej będę potrafił też znaleźć sobie zarąbistą pracę, zrobić to, to, to i tamto. Wierzcie mi, że jeśli poczujecie się wygodnie i komfortowo w swoim ciele i będziecie mieć tą świadomość, że to wy zrobiliście tą całą pracę, to będzie Wam zdecydowanie łatwiej na kolejnych płaszczyznach naszej pizzy. Przejdźmy do kolejnego kawałka. Zatytułowałem to Matrix, czyli wszystko to, co robimy ze światem zewnętrznym. Czyli tutaj będą wszystkie nasze zajawki oraz praca. I teraz obalmy sobie największy mit tego świata. Jeśli chcecie wyciągać morze satysfakcji i radości ze swojego życia, to musicie mieć pracę, która jest waszą pasją. Koniec, kropka. Ja wiem, że przez całe życie mówi nam się, że praca musi być przede wszystkim do zarabiania pieniędzy, a twoją pasję zdegradujemy do miana hobby, którym się będziesz zajmować w weekendy albo czasami po pracy, jeśli nie wyssaliśmy z ciebie jeszcze wszystkich twoich soków życiowych. I tak to się odbywa, ludzie robią przez 8 godzin dziennie, codziennie coś, czego nie lubią, tylko i wyłącznie po to, żeby dostawać hajs. A co jeśli bym wam powiedział, że możecie robić to, co kochacie <laughs> robić i robilibyście to tak czy inaczej, ale jeszcze dodatkowo by wam za to płacili hajs. I nie jest to tak na dobrą sprawę odległa wizja, bo jeśli coś lubicie robić, to robicie to często, a jeśli robicie coś często, to stajecie się w tym bardzo, bardzo dobrzy w bardzo krótkim okresie czasu. I teraz pewnie większość z was myśli,
Ja mam kredyt, ja mam dziecko, ja mam tutaj obowiązki, jestem dorosły i odpowiedzialny.
to jest tylko jeden wielki bullshit. Sam się w to wpakowałeś, wpakowałaś i to są konsekwencje waszych życiowych decyzji, które podejmowaliście. Więc tutaj jest bardzo, bardzo ważne, żeby zmienić swój światopogląd, że ja jestem biedny, poszkodowany, ja muszę to robić, a wziąć to wszystko w swoje ręce i w końcu uwierzyć w to, że to wy jesteście odpowiedzialni za wszystko, co się dzieje w waszym życiu. Jeśli z takim podejściem będziecie podchodzić do tego życia, to faktycznie ono będzie nabierać takiego kolorytu, jak wy tego chcecie. Każdy mówi mniej więcej to samo, że w momencie, w którym postanowił sobie, że zajmie się tym, czym się teraz zajmuje, to nagle cały wszechświat zaczął mu pomagać. Powiem wam, jak to było ze mną. Wróciłem kilka lat temu z takiej bardzo niefajnej podróży z moją ówczesną dziewczyną i tak jak już nieraz tutaj wspominałem na kanale, ja miałem kilkadziesiąt złotych na koncie i musiałem mieszkać w piwnicy u mojej mamy, bo nie miałem po prostu ani rzeczy, ani mieszkania, nic nie miałem, pracy nie miałem. I po prostu ta cała podróż dała mi do myślenia. Stwierdziłem, że ja chcę mieć pracę, która nie ogranicza mnie do danego miejsca. Chcę mieć pracę, którą będę ogarniał przez internet z każdego punktu na świecie. I powiedziałem sobie, że nie wiem, jak to osiągnę, ale tak musi być. I wiecie co? Następnego dnia dzwoni do mnie Kacper, którego już znacie z tego kanału. Wtedy on mieszkał w Anglii i mówi tak.
Stary, kupiłem zajebiste internetowe szkolenie dotyczące handlu przez internet, które kosztowało mnie 1000 funtów.
Przeliczenie to mniej więcej około 5 koła.
I w gratisie dostałem jedno darmowe miejsce. Jesteś zainteresowany?
Ja mówię, tak, oczywiście. I takie pomoce od wszechświata, one się zdarzają notorycznie na tej drodze waszego samorozwoju. Nagle spotykacie ludzi, którzy wam pomagają, nagle dostajecie zlecenia, o których byście nigdy w życiu nie pomyśleli. I tak na dobrą sprawę nie martwcie się o to, że zabraknie wam pieniędzy, gdyż tak jak wam mówię, cały wszechświat się o was zatroszczy, jeśli w końcu zaczniecie iść swoją prawdziwą drogą, rozwijać swój unikalny talent. Dodatkowo jeszcze raz podkreślam, Takie tematy nie planujemy z dnia na dzień, że jutro idę i rzucam pracę, tylko raczej rozkładamy to w perspektywie roku, dwóch. I tak jak to mówiłem przy omawianiu pierwszego kawałka pizzy, małe kroczki są dla Was najlepsze, gdyż nie wywołujecie drastycznych zmian. Czyli w tym przypadku, jeśli już wiecie, co sprawia Wam największą radochę, to zacznijcie się w tym kierunku kształcić. Poświęćcie jedną godzinę dziennie na to, żeby pooglądać tutoriale na YouTubie. Proste i przyjemne. Nauczycie się czegoś i zaczniecie już iść w tym kierunku swojej pasji, a nie beznadziejnej roboty, w której tkwicie. Po jakimś czasie zacznijcie wprowadzać to w praktykę. Ja na przykład nagrywając filmy, nagrywałem byle co, nie spinałem się o to, że wygląda to jak kupa. Oglądając jakiś tutorial, próbowałem to przełożyć w praktyce i małymi kroczkami, grosz do grosza i doszedłem do poziomu, w którym już te filmy zaczynają jakoś wyglądać. A wiem, że będzie jeszcze lepiej, gdyż cały czas się kształcę, bo to po prostu sprawia mi frajdę, nie? W większości przypadków to jest oddzielone właśnie grubą krechą, tak jak mówiłem, praca nie ma nic wspólnego z naszą zajawką, z naszym hobby, z naszą pasją. To może się zmienić, czyli część naszej pasji możemy wykorzystać do tego, żeby zarabiać hajce. I teraz nie jesteśmy w stanie tak całkowicie pozbyć się jakichś tam, jak ja to nazywam, jobów. Job to jest zlecenie, które po prostu Wam się opłaca. Nie jest to może najciekawsze zlecenie, nie jest to najbardziej rozwojowe zlecenie, ale na przykład za to zlecenie ktoś zapłaci Wam sporo pieniędzy, za które będziecie mogli kupić coś, co pomoże Wam w Waszym rozwoju. Ale bardzo ważne jest, żeby minimalizować ilość tych jobów do absolutnej konieczności, czyli powiedziałbym, że tutaj zasada Pareto dobrze się sprawdzi. Czyli 80% zleceń będzie takie, które Was będą jarać i 20%, gdzie motywatorem będzie tylko hajs. Oczywiście to jest w perspektywie jakiejś tam dłuższej, to nie będzie tak, że od razu będziecie mogli sobie wprowadzić taki podział, gdyż na początku bierzecie wszystko, żeby zdobyć jak najwięcej doświadczenia i zarobić sobie pieniądze, ale z czasem, kiedy tego doświadczenia zdobędziecie, będzie coraz lepszymi masterami w tym, co robicie, to po prostu możecie zacząć minimalizować ilość pracy za kasę i zacząć maksymalizować czas po prostu poświęcony na tą swoją prawdziwą pasję, która Was będzie rozwijać. Jeśli zajęliście się porządnie dwoma poprzednimi kawałkami pizzy, to na tym etapie powinniście mieć ogarnięte zdrowe i silne ciało, a także kierunek waszej kariery zawodowej, co stworzyło podłoże do najważniejszej pracy, czyli podróż w głąb siebie, gdzie znajdują się odpowiedzi na wszystkie pytania tego świata. Tutaj zajmiecie się raz rozwojem intelektu w kierunku, który was osobiście interesuje, czyli polecam przeczytać raz na jakiś czas fajną książkę popularno-naukową. Tytułów jest masa, ja mogę zapropsować Biologię przekonań Bruce'a Liptona, książki Grahama Hancocka oraz na przykład Potęgę teraźniejszości od Eckharta Tolla. Bardzo pomocne będą też podcasty, których teraz nie mało w sieci. Ja osobiście polecam Joe Rogana, jeśli oczywiście mówicie po angielsku. Masa ciekawych gości, masa ciekawych informacji.
Po drugie, zajmiecie się tu rozwojem duchowym, czyli misją w poszukiwaniu tego pierwiastka Bożego, o którym już wspomniałem. W związku z tym, że zaczęliście medytować w pierwszym kawałku pizzy w celach relaksacyjnych, macie już podłoże do tego, by pokopać troszeczkę głębiej. Tutaj nie będę nic narzucał, bo jest to bardzo, ale to bardzo indywidualny proces. Jedyne, co mogę doradzić, to żebyście mieli otwarte głowy, a wasza duchowa praktyka znajdzie was sama i to nawet nie wiecie pod jaką postacią. Dla niektórych może być to kundalini yoga, a dla innych psychodele. Szukajcie, a znajdziecie.
Dobra, jadę właśnie, żeby spotkać się z Kacprem, żeby się zająć pierwszym kawałkiem pizzy, a mianowicie mamy dzisiaj trening w parku. Jest 40 stopni, więc może być ciężko, ale po tym wszystkim, co przeszliśmy w tropikalnych krajach, to jakoś to przeżyjemy. Oh yeah. Dobra, od razu powiem, że rozwój duchowości nie ma nic wspólnego z żadną religią, która moim zdaniem jest zaprzeczeniem tego rozwoju duchowości, gdyż narzuca ci jakieś dogmaty. Tak jak powiedziałem, duchowość to jest bardzo indywidualna sprawa i każdy ma swoją własną wytyczoną ścieżkę, w którą nikt nie powinien ingerować. I w tej ścieżce kompasem będzie dla was intuicja. Miejcie otwartą głowę, miejcie intencję tego, żeby was odnalazła wasza praktyka duchowa i zobaczycie, że ta praktyka też w trakcie będzie się zmieniać. Ja korzystałem z wielu różnych praktyk, które na pewnych etapach mojego życia dawały mi jakby te brakujące kawałki ciasta, które po jakimś czasie złożą się w jedną całość. Tak na dobrą sprawę, jeśli ogarniecie te trzy tematy, te trzy kawałki pizzy, to już większość macie pracy za sobą. Został nam ostatni kawałek i jest on związany już nie z wami, tylko z waszymi relacjami z ludźmi w waszym życiu. I tutaj, jak widzicie, są znajomi, przyjaciele, rodzina, a także związki. Niestety jest to dość ciężki temat, tak samo jak duchowość, każdego sytuacja jest troszkę inna, każdy ma inną relację z tymi otaczającymi go ludźmi. Jeśli zaczniecie medytować i wkręcać się w energie życiowe, to zobaczycie, że ludzi można podzielić niestety kategoryzując na trzy grupy. Ludzie, którzy zabierają wam energię, czyli tak zwane wampiry energetyczne, ludzie, którzy są neutralni wobec was i ludzie, którzy wam dodają tą energię. I teraz tych pierwszych i ostatnich jest oczywiście bardzo mało. Najwięcej w waszym życiu będzie ludzi, którzy po prostu są dla was neutralni. Jeśli chodzi o wampiry energetyczne, to tutaj postępujemy oczywiście zero-jedynkowo. Wykreślamy z życia, skreślamy tą relację, nie chcemy z taką osobą wchodzić w żadne jakby konszachty. Od razu powiem, że nie znaczy to, że ta osoba jest zła, czy robi wam specjalnie jakąś krzywdę. To znaczy, że jej konstrukcja energetyczna czy mentalna po prostu nie zgrywają się z waszą i no po prostu wam nie pyka ze sobą, tak? Dlatego bez sensu utrzymywać takie relacje. Jak to rozpoznać?
Jeśli spotykacie się z taką osobą, to po takim spotkaniu po prostu najzwyczajniej w świecie jesteście zmęczeni, zdemotywowani i to jest oznaka tego, że te osoby po prostu zabierają wam waszą energię. Z energią jest jak z kasą w banku. Jest to skończona ilość, każdy ma skończoną ilość energii w trakcie dnia, dlatego bez sensu wypierdalać ją na wilków i wampirzów. Druga grupa to są ludzie, tak jak powiedziałem, neutralni, dlatego ja też raczej jako introwertyk nie tracę na takie osoby swojej energii. Wolę się zacząć czymś innym niż spotykać się z jakimiś starymi znajomymi, z którymi nie mam nic wspólnego i po prostu będziemy tylko pierdolić na kawce, tak? Ale to już zależy od was. I ostatnia, trzecia grupa osób, czyli osoby, które ładują was energetycznie. Takich osób powinniście mieć wokół siebie jak najwięcej. To jest tak na dobrą sprawę energetyczna symbioza. Jeśli ładujecie się od siebie wzajemnie przy każdym spotkaniu, to po prostu to jest na plus dla każdego. Niestety takich osób nie znajdziecie za dużo w waszym życiu. To są najczęściej wasi przyjaciele, tacy naprawdę serdeczni. I to chyba tak w skrócie tyle, jeśli chodzi o grupę przyjaciele i znajomi. Jeśli chodzi o rodzinę, tutaj sprawa troszeczkę nam się komplikuje, gdyż te wszystkie wasze powiązania rodzinne mają jakby bezpośredni wpływ na was. I na tym etapie rozwoju osobistego powinniście wyczyszczać już wszystkie relacje z waszymi raz rodzicami, rodzeństwem, nie wiem, generalnie z waszą rodziną. Jeśli są jakieś sprawy, które są niewyjaśnione, to radzę po prostu to przegadać, wyjaśnić, spróbować jakby w energii to załatwić, żeby to w ogóle w negatywny sposób na was nie wpływało. Dla przykładu, nie wiem, na przykład macie złą relację ze swoją matką, bo coś wam zrobiła w trakcie dzieciństwa, co was spokraczyło na koniec życia. Przebaczamy, przegadujemy to, nie wiem, tak samo ze swoim starym, tak samo, nie wiem, ze swoim rodzeństwem i tutaj też niestety mogą wam się trafić wampiry energetyczne, nie wiem, jakiś chujowy wujek, kuzyn, brat, siostra, nie wiem, stary. Tutaj też niestety musimy postąpić zero-jedynkowo. To nie jest prawda, że jeśli ktoś jest rodziną, to koniecznie musimy z nim utrzymywać jakieś kontakty. Jeśli ktoś was wkurwia i jeśli by nie był waszą rodziną, to byście w ogóle go wywalili z waszego życia, to to robimy. Niestety wiem, że to jest czasem ciężkie, to się nie godzi z takim paradygmatem, w który wierzymy, że rodzina to świętość. Nie, jeśli ktoś z was wysysa energię, definitywnie po prostu rezygnujemy z tej relacji, nieważne, czy to jest wasza rodzina, czy nie. No i trzecia sprawa, związki. Jest tyle dysfunkcyjnych związków i wszystkie mają podobne podłoże. Nie znamy siebie, to jak za cholerę chcemy stworzyć dobrą relację z kimś innym, a dopiero później szukać relacji z płcią przeciwną, albo tą samą, kto co lubi. Głównie chodzi o to, że pociska nam się kit, że jesteśmy połówką i musimy znaleźć swoją drugą połówkę. To jest bzdura. My nie jesteśmy połówką, my jesteśmy samowystarczalną całością. Dlatego jeśli z takiego punktu będziemy wychodzić i będziemy siebie uważać jako całość i Nie będziemy potrzebować nikogo, żeby być szczęśliwym, to dopiero wtedy będziemy mogli stworzyć związek, który będzie znowu symbiozą. Związek ma tylko i wyłącznie sens wtedy, kiedy razem wzrastacie lepiej i szybciej niż osobno. Najczęściej związki są budowane na naszym ego i polegają na wydzieraniu sobie energii nawzajem i, nie wiem, obarczaniu drugą osobę za swoje nieszczęście. Ja też nieraz przechodziłem przez takie związki, za każdym razem jak się kończyły, to czułem, jakby po prostu kamień spadł mi z serca. Bez sensu w coś takiego się pakować. Dobra, dojechałem. Dlatego bardzo, bardzo ważne jest, żeby świadomie dobierać osobę, z którą chcecie spędzić jakiś tam okres czasu w związku, gdyż to będzie miało bezpośredni wpływ na wasz rozwój i niestety możecie się wpakować w niezłe bagno, jeśli źle podejmiecie tą decyzję. Dlatego jeszcze raz powiem, świadomie podchodźcie do tematu. Nie rzucajcie się na pierwszą lepszą osobę, która pójdzie z wami do łóżka, a będzie dobrze.
No i tak właśnie wygląda pizza rozwoju osobistego. Pamiętajcie, że to tylko koncept i wcale nie znaczy, że nie możecie zajmować się naraz pomalutku tematami z każdego kawałka. Na przykład trenować, rozwijać zajawkę, poszukiwać prawdziwego ja oraz pracować nad związkiem. Chodzi tylko o poukładanie tematu rozwoju osobistego i mam nadzieję, że udało mi się tego dokonać w tym odcinku. Jeśli chcecie pomóc mi w rozwijaniu tego kanału, to udostępnijcie ten film znajomym, a nuż się komuś przyda. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.